No to lecimy. Skorpion G, G, jak zwał, tak zwał. Na samą myśl, że mógłbym go mieć, dostaję orgazmu. Pewnie właśnie stąd końcówka G, jak punkt G u kobiety. A oto RHEINMETALL Skorpion G. Premka, która zawitała na nasze przewspaniałe serwery E U w drugiej połowie dwa tysiące szesnastego roku. Z nadejściem tej premki stwierdzenie wielu graczy pay to win nabiera głębszego znaczenia. A to dlatego, że ma kurwa działo jakich mało. dwieście czterdzieści sześć penetracji, czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń, zero trzy celności. A to jedne z głównych zalet, które daje nam niemiecka sto dwudziestka ósemka. No dobra, ale nie samym działem człowiek gra, zaraz powiecie. No nie samym, dlatego mamy pierdolony nowiutki silniczek Maybacha, który ma sześćset pięćdziesiąt kuniów i pozwala rozpędzić nam te cacko do zawrotnej prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. I mówię wam serio, popierdala jak mało który tedek. Co do wad, jest z papieru, duży i widzą nas z drugiego końca mapy. Ale to nieważne, bo w rękach doświadczonego gracza nie problemem jest wyciągnąć na nim kilka tysięcy, a nawet bym rzekł dziesięć tysięcy uszkodzeń. Ale i zwykły gracz z dopiskiem P L na końcu niku, który napierdala na początku każdej bitwy jakieś debilstwa, da radę wykręcić nim dobry wynik. Kampiąc całą bitwę i strzelając pięć razy, tak, to prawda, właśnie dlatego wybrałem taką, a nie inną powtórkę. Pięć strzałów daje nam około dwa i pół tysiąca damage'u, a to przekłada się na zarobek około sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy na czysto. I jak tu go nie kochać? Teraz powracamy do powtórki. Jak widać, mamy za sobą już dwa tysiące damage'u po czterech trafieniach, czyli myśl, o właśnie, jest piąte trafienie, czyli pięć strzałów. Mamy damage'u dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem, czyli jest dokładnie to, o czym mówiłem. Pięć strzałów nie jest jakimkolwiek problemem. Pięć strzałów daje nam porządny zarobek. Pięć strzałów, tak jak ten Tedek, na piątkę. Powiecie, że pierdolę. No fest, pierdolę. No dobra, wróćmy do bitwy. Mamy już trzy tysiące damage'u, zaledwie pięćdziesiąt osiem po spocie, czyli pewnie chodzi o pierwszego killa. No dobra, czyli jakie są zalety?
Już mówiłem, jakie są wady. Już mówiłem, co widzimy w bitwie. Znana miejscówka. Zazwyczaj nie na te deki, ale jak widać Skorpion radzi sobie znakomicie. Nie został ani wykryty w tym miejscu, no bo nie ma szans. Jest odległość ponad pięćset metrów, jak widzimy na minimapie. Jakieś wykrywanie z czterystu go może i by spotnęli. Teraz nie ma szans. Teraz ich tylko może sobie gnoić za przeproszeniem do końca. No właśnie. Gnoić, gdzie przy towarzyszach wentylacji no niestety nie mamy. Mamy około zero przecinek dwadzieścia osiem celność. Powiem wam szczerze, to jest bardzo dobra celność. Na wielu czołgach, mając gorszą, gorszą celność, trafiamy o wiele lepiej, że tak powiem. Właśnie, bo dużo osób twierdzi, że ta celność nie jest adekwatna do tego, co jest na papierze. Że czołg strzela gorzej. No dobra, gorzej. A nie zdarzyło wam się, nie wiem, jaćką osiem osiem nie trafić w stu procentach, gdzie możemy trafić? Zdarzyło się każdemu. Co prawda tu to woli, to nie mamy przy ładunku tam cztery i pół sekundy jak na jaćce, tylko no mamy już ponad dziesięć. Ale na jaćce mamy przykładowo dwieście penetracji, tu mamy i prawie dwieście pięćdziesiąt, o pięćdziesiąt więcej. Damage większy dwukrotnie. No to o czym my tu rozmawiamy? Prędkość. <laughs> Tam, z tego co pamiętam, mamy prędkość trzydzieści osiem, mogę się mylić, tutaj sześćdziesiąt. I na serio, to nie jest prędkość jak u Szwedów, które mają prędkość pięćdziesiąt, a wyciągają trzydzieści parę, no to jest paranoja, czterdzieści na godzinę Szwedem wyciągnąć, no spoko. Na prostej czasem minimalna górka. Tak to tylko z górki większe prędkości. No to jest chore. Po prostu debuffy po testach to wszystko spieprzyły. No ale co ja tu dużo będę mówił. To jest wot. On rządzi się swoimi prawami. Ale powracając do Skorpiona, jak widzimy, stoi w miejscu, strzela. W sumie to jest jego najlepsza zaleta. Bo według mnie tym czołgiem tak powinno się grać. Mogą nas wyzywać od kamperów, nubów i tak dalej. No, o, w tym momencie dostał spota. Pewnie E dwadzieścia pięć. I Komet przyjął za niego. No, niestety. Takie jest wot. Nieraz stoimy tedekiem, a przed nami wjeżdża jakiś skaucik, czy tam inna menda. I sobie strzela, jak gdyby nigdy nic. On się wycofa albo wjedzie za nas, a my dostajemy szoty, chociaż nie zostaliśmy wykryci. Takie jest życie, tacy są gracze, no. Nieraz robią naprawdę to nawet niebiescy, że specjalnie za nas strzelają, jako tarczę sobie nas wykorzystują. No niestety, nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. A to jest niestety tylko gra. No, założę się, że gdybyśmy byli podzieleni na serwery, gdzie są gracze, którzy płacą i nie płacą za tą grę i ci gracze, którzy płacą, niby byliby tacy dobrzy, bo z nimi byśmy zazwyczaj grali, założę się, że nie byłoby różnicy. Nikt by tego nie odczuł. Między graczami, którzy płacą, a którzy nie płacą, nic według mnie się nie różni.
Teraz zresztą wot wprowadził wiele turniejów. Polecam zagrać. Choćby na szóstkach czy czwórkach, gdy nie mamy czegoś lepszego, a nieraz po prostu z dozą, jak to powiedzieć, szczęścia można zdobyć golda. Nieraz bierzemy dwóch, trzech znajomych, zależy tam od turnieju, jakby to powiedzieć, na ile jest osób, i pykamy. Zdobywamy golda. Chcemy, kupujemy premkę, nie chcemy, zbieramy na czołg premium. W tygodniu jest kilka turniejów, zbieramy kumpli po pracy, po szkole, nie wiem, jak kto woli, może i w domu starców, jeśli ktoś gra tam. Założę się, że mają te osoby w cholerę kasy, a co do tego idzie, w cholerę czasu. No, ale z drugiej strony z tą kasą to może przesadziłem, bo w Polsce te emerytury chyba tylko ubecy mają wysokie. <laughs> Chociaż patrząc na to, co teraz się dzieje w rządzie, no nie do końca. No dobra. Trzy minuty do końca. Już ponad siedem tysięcy damage'u i cztery kile. A tu w sumie bitwa, no no, jeszcze trochę. Po przeciwnej stronie jest pięć czołgów. My mamy ile? Sześć. I te pieprzone dwudziestki piątki, których wysyp po ostatnim sprzedażach w sklepie jest masakryczny. Co się porobiło? Wyjeżdża się człowiek takim tygryskiem czy czymś, chce postrzelać. A nie wiem, strzał z tego co pamiętam mamy chyba co sześć sekund. O ile się nie mylę. No tu wyjeżdża taki, co tam strzela chyba co dwie czy co trzy sekundy, po sto ileś. Zgąskuje, objedzie, nawet nie zdążymy się obrócić. Ło. No! To to akurat niespotykany strzał. Jak na tym czołgu, z tego co wiem. Prędzej bym się spodziewał, że z jakiegoś trolla bez przymierzania trafię niż z tego. No ale jak tu widać, miał szczęście gracz. Trafił bez przymierzania, no i co nam zostało? E dwadzieścia pięć i I S sześć. Gdzieś w sumie powinni tu być. E dwadzieścia pięć jak nie zmienił pozycji, to za chwilę nasza E dwadzieścia pięć na niego wyjedzie. No zobaczymy, jak to się potoczy. Tu gdzieś był I S sześć. O, jest. I co, on kampił całą bitwę? Nie. Żyje. <laughs> Dał oznaki. No dobra, nie trafił. Zobaczymy. I mamy E dwadzieścia pięć po lewej. Co zrobi? No wybrał I S a szóstego. Wiadomo, damage. Za damage jest kasa. Kasa? No. Więcej na rozjebanie. No i dobra, straciliśmy E dwadzieścia pięć zniszczoną przez E dwadzieścia pięć. No to został nam I S sześć. No, jeden kill i będzie specjalista. No, zobaczymy, czy trafi. Uuu. No niestety, zbyt bardzo chciał i zginął. A mógł napisać do E dwadzieścia pięć, że chce specjalistę. Nie jest to jakiś pomarańczowy gracz, więc pewnie by zrozumiał, a wręcz zielony, o właśnie. No i co? No i E dwadzieścia pięć skończyła. No dobra. Mamy koniec bitwy. Okej, to teraz przejdźmy sobie do statystyk z bitwy.
No dobra, to teraz na szybko do wyników. sto czterdzieści osiem tysięcy na czysto, bez premium. Z premką ponad dwieście. dwa tysiące trzysta expa z premką ponad trzy i pół. To mówi samo za siebie. Prócz tego mistrzowska odznaka, wsparcie, duży kaliber i snajper. Jeszcze spójrzmy na szczegółowe dwadzieścia cztery strzały, dwadzieścia jeden przebić na dwadzieścia dwa trafione. Ponad dziewięć i pół tysiąca damage. Wszystkie? Nie. Rzekłbym, że dwie trzecie damage'u z ponad trzystu metrów. Co ja tu będę więcej mówił? Nic, tylko kupywać. Sam czekam, kiedy znów będzie w sprzedaży, bo żałuję, że go nie kupiłem. A wam polecam zostawić łapkę w górę, jeśli się podobało, łapkę w dół, jeśli nie. Jeśli macie jakąś ochotę coś zmienić, dodać, abym coś robił, zostawcie komentarz, chętnie odpiszę, chętnie skorzystam z rady. No nic, do zobaczenia. Oby jak najszybciej.